Nigdy w życiu niczego nie napisałem. Nie lubiłem pisać listów, tak samo jak SMS-ów. Wolałem najzwyczajniej w świecie do tego kogoś zadzwonić, a najlepiej spotkać się z nim. Dlatego proszę mi się nie dziwić, a jednocześnie wybaczyć to, że mam problem z ubieraniem myśli w słowa. Obecnie mam 89 lat, choć szczerze powiedziawszy jutro kończę 90. Może i nie byłoby w tym niczego nadzwyczajnego, gdyby nie fakt podpisania przeze mnie cyrografu. Wiem, wiem, zdaję sobie sprawę, jak to brzmi. Pakt z diabłem, czy tam innymi demonami. Ale faktycznie tak było. Jak daleko sięgam pamięcią, zawsze miałem niesamowicie wybujałe ambicje, które absolutnie nie szły w parze z moimi zdolnościami. Czy to do uprawiania sportu, czy też do nauki. Biłem się dobrze, a nawet bardzo dobrze. Ale gdy poszedłem na trening bokserski, złamany nos szybko zniechęcił mnie do uprawiania tego sportu. Z piłką nożną było to samo. 4 treningi, skręcona kostka, po czym koniec kariery piłkarskiej. Uczyć się nienawidziłem. Nie lubiłem też ślęczenia przed klawiaturą komputera. Natomiast wszelkie sprawy techniczno-mechaniczne dotyczące chociażby samochodów kończyły się na umiejętności zmierzenia poziomu oleju w silniku. Interesowały mnie za to osiągi poszczególnych aut sportowych lub luksusowych, procenty przychodu z funduszy inwestycyjnych oraz dzieła sztuki. Jak ja lubiłem odwiedzać muzea i galerie. I choć sam nie posiadałem absolutnie żadnych zdolności manualnych, mogłem godzinami wpatrywać się w dzieła utalentowanych ludzi. Szczególną sympatią darzyłem impresjonistów. Faktura, czyli tak zwana rzeźba obrazu, składająca się z poszczególnych warstw farby, była tym, co mógłbym podziwiać godzinami. Monet, Manet, Rainer, Sisley, Pissarro zajmowali w moim umyśle szczególne miejsce. Wobec prac postimpresjonisty Van Gogha i surrealisty Daliego też nie mogłem przejść obojętnie. Rodzice w kółko powtarzali mi: ucz się, bo inaczej skończysz jako robotnik. My całe życie pracujemy fizycznie i sam widzisz, co z tego mamy. Faktycznie, żadnych osiągnięć na polu materialnym moi rodzice nie mieli, a perspektywa pracy po 8 godzin dziennie za marne parę złotych była dla mnie czymś tak abstrakcyjnym jak obrazy Wasiliego Kandińskiego. Takiej opcji nie brałem pod uwagę, z bardzo prostej przyczyny. Ja po prostu wiedziałem, że będę obracał dużymi pieniędzmi.
Trudno mi było powiedzieć, skąd je wezmę, ale byłem pewny, że to tylko kwestia czasu, jak wejdę w ich posiadanie. Pierwsza okazja zarobienia pieniążków pojawiła się w wieku 17 lat. Starszy o 3 lata brat mojego kolegi Oskara miał warsztat samochodowy. Od jakichś 2 lat zaczęły go odwiedzać typki z włoskiej dzielnicy. Wtedy wszyscy uważali ich za mafię. Teraz wiem, że z mafią mieli tyle wspólnego, co ja ze szkołą baletową, czyli nic. W każdym razie przyprowadzali do warsztatu brata mojego kolegi całkiem sporo samochodów. Codziennie po 2, a nawet 3 sztuki. Rano zaś auta opuszczały zakład. Okazało się, że są kradzione, a Ludwik zmienia im numery seryjne na należące niegdyś do legalnych samochodów. Oskar, wspomniany już młodszy brat Ludwika, zaproponował mi jeżdżenie do wszystkich znanych mi komisów samochodowych w kraju i wstawianie tam feralnych aut po bardzo atrakcyjnych cenach. Właścicielom miałem mówić, że sam sprowadzam auta z Niemiec i Szwajcarii, stąd takie właśnie dobre ceny. Zapewniał mnie jednocześnie, że wszystko w owych autach jest zrobione w sposób absolutnie minimalizujący ewentualną wpadkę. Poszczególne elementy układały się w perfekcyjnie działający plan. Faktycznie, do połowy lat 80. XX wieku ich taktyka działania jak najbardziej sprawdzała się. Natomiast w chwili wprowadzenia przez stróżów prawa rentgena sprawa się rypła. Zatrzymano wszystkie 30 osób zamieszanych w proceder kradzieży i wprowadzania lewych aut powtórnie na rynek. Uznawani przez nas za mafiozów Włosi zaczęli sypać jeden przez drugiego. Sukinsyny zarobiły przez ostatnich 7 lat na tym procederze takie pieniądze, że nie zaszkodziłaby im 3-letnia odsiadka gwarantująca później spokojny powrót na wolność do swojej forsy. Ale nie, lepiej było sypać bez opamiętania na lewo i prawo. Summa summarum, tylko ja, mój kolega Oskar i jego starszy brat Ludwik nic nie powiedzieliśmy. Reszta złożyła obszerne zeznania. Ja uczestniczyłem w tym procederze zaledwie pół roku, a przyszło mi pokutować przez 3 cholerne lata. Natomiast żaden z Włochów nie siedział dłużej niż 4 miesiące. Mimo iż zarobiłem najmniej z nich wszystkich, były to i tak pieniądze, na jakie moi rodzice musieliby pracować minimum 5 lat. Jakoś więc przewegetowałem te paskudne lata w izolacji, a po wyjściu postanowiłem nigdy więcej nie wchodzić w jakiekolwiek interesy z Włochami. Nasze drogi z Oskarem też się rozeszły.
Z pozostałych mi jeszcze pieniędzy mogłem utrzymać się przez 4 miesiące, w trakcie których musiałem znaleźć jakieś świeże źródło gotówki. Okazało się jednak, że nie jest to takie proste. Zerowe doświadczenie zawodowe, do tego kryminalna przeszłość znacznie utrudniały mi wykonanie jakiegokolwiek ruchu na rynku pracy. Ostatecznie znalazłem zatrudnienie w miejscowym sklepie spożywczym. Polegała ona na rozładunku towaru przywożonego do sklepu ciężarówką. Po miesiącu miałem tego dość. Całe ciało piekło mnie jak diabli, najbardziej ręce. Czarę goryczy przepełniła jednak wypłata. Na koniec miesiąca nie wiedziałem, czy mam się śmiać, czy płakać. Wybrałem to pierwsze. W najbliższym barze w towarzystwie dwóch nowo poznanych rówieśniczek śmiałem się tak bardzo, aż niemal cała pensja zniknęła jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Pamiętam, że następnego dnia czułem się tak paskudnie jak nigdy wcześniej w życiu. Cały miesiąc pracy okupiony obolałym ciałem wystarczył na 2 wódki, parę piw oraz kilka kolejek bilardu. No nie, tak dłużej być nie może, pomyślałem. To właśnie tego dnia przypomniałem sobie o rozmowie, której byłem świadkiem podczas odbywania kary pozbawienia wolności. Dwóch Filipińczyków rozmawiało na temat podpisania cyrografu z szatanem. Oczywiście potraktowałem ich jak kompletnych idiotów, ale rozmowy i tak musiałem wysłuchać. Przebywaliśmy w końcu w jednej małej celi, więc nie miałem wyjścia. Podobno dwóch ludzi, dobrze przez nich znanych, podpisało pakt z diabłem i to w bardzo prosty sposób. Na zwykłej kartce spisali swoje żądania, w zamian ofiarując duszę, a na koniec podpisując się własną krwią. Kartki spalili ogniem pochodzącym od świecy. 2 tygodnie później w ich życiu zaszły kolosalne zmiany, oczywiście finansowe. Być może to zbieg okoliczności, ale na pewno bardzo dziwny i tak samo dziwnie zbieżny w obu przypadkach. Obaj weszli w posiadanie ogromnych pieniędzy. Zapomnieli jednak w podpisanym dokumencie ująć, jak długo chcą żyć. Dlatego rok później pierwszy z nich zabił się, jadąc motocyklem. Drugi natomiast przedawkował narkotyki. Długo nie nacieszyli się bogactwem, ale przez ten rok żyli jak królowie. Ja także chciałem żyć jak król, tylko znacznie dłużej.
Ogólna życiowa beznadzieja wręcz zmusiła mnie do sporządzenia cyrografu. Wszystko zrobiłem zgodnie z zasłyszanymi wytycznymi. Za swą duszę zażądałem 50 milionów dolarów, smykałki biznesowej oraz dożycia w zdrowiu 90. roku życia. Wtedy wydawał mi się to wiek tak odległy, że nawet nie byłem w stanie sobie tego wyobrazić. Ja wiem, że brzmi to jak opowieści dziwnej treści i że być może wygranie miesiąc po sporządzeniu cyrografu głównej nagrody w loterii jest zwyczajnym zbiegiem okoliczności. Faktem jest jednak, że do spółki z trzema innymi kolesiami trafiłem mega kumulację. Po odliczeniu podatku i podziale wygranej na 4 równe części otrzymałem 50 milionów dolarów. Zarówno teraz, jak i wtedy była to suma astronomiczna. Do dziś pamiętam, co mi się przyśniło w dzień szczęśliwej wygranej. Szedłem dobrze mi znaną ulicą. Była noc, a niebo rozświetlały miliony gwiazd. Tylko księżyc wydawał mi się nienaturalnie duży i jasny. Ulica była całkowicie wyludniona. Wokół panowała cisza. Wtedy doświadczyłem niesamowitego uczucia, ale to nie był lęk. Chyba bardziej obawa. Wyobraźcie sobie grobową ciszę w centrum kilkusettysięcznego miasta. Niesamowite przeżycie. W pewnej chwili usłyszałem płacz dziecka. Zacząłem więc biec w stronę, z której dochodził dźwięk. Bardzo trudno było mi go zlokalizować, w końcu jednak udało się. Na przystanku autobusowym siedział Jezus Chrystus, płaczący jak dziecko. Wtedy się przeraziłem. Zacząłem uciekać na oślep, byle dalej. Niestety, cały czas stałem w miejscu. Tymczasem płacz zamienił się w śmiech. Pusty, przeraźliwy śmiech. Do tej pory pamiętam jego cholerny dźwięk. Obudziłem się cały spocony, z trudem łapiąc oddech. Cholera wie, co miał oznaczać ten sen. Czy to było coś proroczego, czy zwiastującego, a być może po prostu był to jeden z tak zwanych koszmarów. W każdym razie wydaje mi się, że miał on coś wspólnego z podpisanym cyrografem, no i z wygraną. W ciągu dnia zapomniałem jednak o nim, tym bardziej, że miałem kilka istotniejszych spraw na głowie. Ponieważ moje życie w końcu nabrało sensu, a ja mogłem oddać się pasji inwestowania, spekulacji, zakupu nieruchomości i dzieł sztuki, nie interesowało mnie nic poza tym.
Znaczna część wygranej kwoty została zainwestowana w fundusze akcyjne zarządzane przez profesjonalistów, lecz 4 milionami obracałem osobiście. Wszystko zaczęło mi się układać w sposób perfekcyjny. Mając do dyspozycji taką sumę, łatwo być rekinem biznesu. Największy problem jest z zarobieniem jakichkolwiek pieniędzy, jak nie ma się nic. Pomnażanie takiego kapitału jest kilkaset razy prostsze. Jak ja uwielbiam jeździć swym Aston Martinem, wsłuchując się w symfonię dźwięków wydobywających się spod maski. Porsche, Ferrari, BMW, Mercedes, Audi, Mustang czy Jaguar też mają swoje uroki, ale Aston to Aston. Na terenie mojej posiadłości miałem, zresztą mam do tej pory, wszelkie możliwe wygody, a także symbole zbytku i próżności. Nie będę się na ich temat rozpisywał, bo to bez sensu. Nie mogę jednak nie wspomnieć o zakupie jednego z cyklu 12 dzieł Edwarda Moneta, zatytułowanego Stogi siana. Ileż to radości czerpałem z posiadania i przyglądania się temu dziełu za każdym razem, gdy miałem na to ochotę. Oczywiście kupiłem go 20 lat po szczęśliwej wygranej na loterii. Jego cena wywoławcza wynosiła 100 milionów dolarów, a więc w tym konkretnym przypadku wygrana na niewiele by się zdała. 20 lat później pomnożyłem wygrane pieniądze kilkukrotnie, więc bez problemu mogłem sobie pozwolić na wzbogacenie swoich zbiorów o Moneta. Kobiet przewinęło się w moim życiu kilkadziesiąt, lecz tak naprawdę kochałem tylko dwie. Weronika była ode mnie o 2 lata starsza i zawładnęła mną całkowicie. Gdy w wieku 32 lat zmarła na raka, niemal się załamałem. Pół roku zajęło mi ogarnięcie się na tyle, by opuścić progi mojej posiadłości. Nie ma co się oszukiwać, przez te pół roku głównie piłem. Jednakże jakoś z tego wyszedłem. Drugą kobietą mojego życia była młodsza o 7 lat ode mnie Millie. To dla niej drugi raz w życiu straciłem głowę. Było nam tak dobrze, a ja byłem tak zaślepiony miłością, że nie zauważyłem uzależnienia mej ukochanej od kokainy. Ile razy zastanawiałem się, jak do diabła ona to robiła, że nie zdołałem niczego zauważyć. Millie zginęła w wypadku. Jechała swym lotusem, odurzona tym świństwem. Miała niespełna 40 lat. Po jej odejściu nie przeżywałem kolejnego załamania. Choć nawiedzały mnie myśli, jak mogłeś tego nie dostrzec? Mogłeś temu zapobiec.
Prawda jest taka, że kiedy rozmawiałem później z każdą z jej koleżanek, okazało się, że kokainowa słabość mej ukochanej nie trwała długo, dlatego jak najbardziej miałem prawo tego nie zauważyć. Śmierć Weroniki uodporniła mnie na tyle, że nie potrzebowałem już pół roku na odzyskanie równowagi psychicznej. Coś jednak we mnie pękło. Postanowiłem za wszelką cenę unikać kobiet, w których mógłbym zakochać się na zabój. Słowa jak do dnia dzisiejszego dotrzymałem. Rzecz jasna nie żyłem przez ten czas w celibacie. Spotykałem się i sypiałem z dziesiątkami kobiet, lecz z żadną się już nie wiązałem. Zdaję sobie sprawę, że kilku z nich wyrządziłem przykrość, ale ja nie chciałem po raz trzeci przeżywać odejścia ukochanej osoby. Co do przyjaciół, podobno prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, a ja jej od chwili wygranej nie zaznałem, więc trudno mi stwierdzić, ilu mam tych prawdziwych. W tej chwili i tak zresztą większość z nich już nie żyje. Pomimo 89 lat cały czas mam głowę pełną pomysłów. Chciałbym zorganizować wystawę trzech wspaniale zapowiadających się malarek oraz dwóch rzeźbiarzy. Chciałbym móc wypić jeszcze trochę ulubionego Ballantine'sa. Wszystkiemu temu stoi na przeszkodzie jednak fakt, że jutro kończę 90 lat, a zapis w podpisanym cyrografie pozwala mi żyć tylko do tego wieku. Łudzę się, że cyrograf siedzi tylko w mojej głowie, nie mając nic wspólnego z rzeczywistością. Jednak myśl o nim staje się coraz bardziej natarczywa. Dochodzę więc do wniosku, że coś w tym musi być. Obym się mylił. Tak bardzo chciałbym dożyć 120 lat. Właśnie przyszedł mi do głowy pewien pomysł, że może by tak sporządzić aneks do cyrografu. Mógłbym dzięki temu zrobić jeszcze kilka dobrych uczynków. Od razu przychodzą mi na myśl postać szatana z powieści Bułhakowa pod tytułem Mistrz i Małgorzata. On też w ostatecznym rozrachunku czynił więcej dobra niż zła. Po cichu liczę, iż szczęśliwy nabywca mojej duszy pozwoli mi jeszcze trochę pożyć. Choć z drugiej strony, jak będę zbyt dobry, to może upomnieć się o mnie wszechmocny, a cała jego inwestycja okaże się klapą. Tak czy siak, wszystkiego dowiem się już za parę godzin. Tekst Gabriel Grula. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery TV, Studio Lektor.pl. Czytał Jakub Rutka.